Oh, Ach, um Gottes Willen. fünfzig Euro locker. Hm. Locker. Rein. Hast du gut verkauft?
Patrz, jakie broszki ładne. Ta, ta. A, to.
Nee, willst nicht?
A tu co jest? O, jakie ciężkie, kurwa.
No, ciężar.
Ale kilku brakuje.
Bordowe? To jest?
Co jest?
To bordowe?
Nie.
To są nowe, nie?
Ta.
A to?
To?
A to?
Dobrze.
Aha.
Wszystko takie, ojej. Badziewie chińskie. Pobitych dużo. Kurde, to by trzeba było grzebać i grzebać, Ola. Co, idziemy na halę?
No, to możemy grzebać.
Nie chce mi się schylać, szczerze ci powiem.
Du kannst aber schon mal die in den Bus vorschichten, Kevin.
Cukier. Malowany.
Tu masz fajne, patrz.
A tu mąka malowana.
Do homonta, ty. Mąka, cukier? Ale to kompletne są z pokrywkami?
Mel. Tu jest mąka do...
No to weźmiemy, no.
Poczekaj, ale... Czy są, są pokrywki.
No to przykryj. Pytaj się po ile, zaraz zobaczymy. O, manierka. Manierka nie była sygnowana ani na korku, ani na butli. Yy, słuchajcie, można było kupić tam mnóstwo takich rzeczy, śmieci jakieś po euro, po dwa, no ale to nie o to chodzi. Tam pojechałem kupić takie troszkę lepsze rzeczy jakieś do swojej kolekcji, coś może. Nie, nie sztuka się zagracić tym naprawdę. Fajny. Ja pierdziule, patrz.
A my nie mamy już jednej.
To to trzeba wziąć.
No to czekaj, pokaż tu.
Ich muss drinnen bleiben.
Chyba, że nie ma gdzieś soli, bo może i było, ale są.
Mleko.
Czy to, czy to ładne?
No. Z pokrywkami kompletne.
Wie viel? Das alles?
Ein, zwei, drei.
fünf Euro.
pięć euro.
Jak za darmo, nie?
drei Euro? Ja, was kostet denn was?
Ty, to może poszukamy jeszcze tu, Ola, coś.
drei Euro.
Ta.
Tak, ładny ten, grzanka.
zehn.
pięć euro.
No czekaj, patrz jaki pasek, ty. Pasek Wehrmachtu. Halo, wie viel?
Wie viel?
achtzig. osiemdziesiąt, tak? No i dobrze, wracamy. Słuchajcie, zaczęło, kurczę, śniegiem sypać. Śniegiem z deszczem, takie coś. Eee, rano pogoda nawet była w miarę, oczywiście zimno, zero stopni, jeden stopień. Taka, taka temperatura była. Ale naprawdę, ba, ba, baliśmy się z żoną, że kurczę, nic się nie uda fajnego kupić. No bo wiadomo, ta giełda mała jest. Jak jest ciepło, to jest naprawdę fajna, duża, wystawców jest dużo. A tak, no, no mała była, ale kurde, co naprawdę. Kupiliśmy fajne rzeczy, ja osobiście zadowolony jestem, ty, Ola?
Również.
Moja żona również. Cieszymy się z wypadu. Na końcu tam podsumowanie będzie, zobaczycie, co udało nam się kupić i za ile. Także ciśniemy teraz do domu trzy godziny. Człowiek zmęczony naprawdę, to jest taki maraton. Ja mam kupę gdzieś tam znajomych, yy, wspominałem im o tym wyjeździe do Lipska. To kiedyś jeździli, nie chcą jeździć, mówią, że zajechany wracają jak koń szmaciarza. Także no, jest to rzeczywiście takie wycieńczenie, kuźwa, dla organizmu. Dobra, trzeba się skupić na drodze, bezpiecznie dojechać.
Więc tak, co udało mi się kupić na Flohmarku w Niemczech? Tutaj pokazuję taki zestawik, dwa pojemniczki ceramiczne na cukier i mąkę. Pojemniczki, taka graficzka jest tutaj. Nie są sygnowane w żaden sposób. Do tego moździerz żeliwny. Również nie ma jakichś tam oznaczeń. A to wygrzebane na kartonach. Cena za te trzy przedmioty, to chyba na filmie było pokazane, pięć euro, więc niecałe dwadzieścia złotych. Kolejne przedmioty yy, to są kieliszki uranowe. Tak jak tutaj widzicie. Cena za trzy sztuki dziesięć euro, więc czterdzieści pięć złotych po tym kursie walut, jaki jest obecnie. Wysokość tych kieliszków to dwanaście centymetrów, yy, średnica siedem. I tutaj spójrzcie, jak świecą, świecą, no świecą można powiedzieć, w ciemności. Bardzo pięknie, fajnie to wygląda. Przechodzimy do kolejnego zakupu. Kolejnym przedmiotem jest taki szyld emaliowany, przedwojenny niemiecki, reklama marmolady. No jest trochę zajechany, tak kolokwialnie mówiąc, ale yy, jest to na pewno oryginał. Kto się orientuje w temacie szyldów emaliowanych, to wie, że no jest wysyp teraz w tej chwili współczesnych szyldów. Gdzieś tam są specjalnie postarzane w jakiejś chemii, w jakichś kwasach maczane. Ten jest na pewno oryginalny. Może podniszczony, ale... I to był mój pierwszy zakup na, na giełdzie. Nawet jeszcze nie myte, gdzieś ze strychu, resztki słomy. Słuchajcie, spójrzcie. Jakiejś przyklejonej Pierwszy zakup na Flohmarku z samego rana, przed szóstą, jeszcze ciemno było, pan wykładał z busa. Cena, zapytaliśmy, trzydzieści euro, udało się kupić za dwadzieścia pięć. Wymiary sześćdziesiąt na czterdzieści centymetrów. Tutaj macie w internecie, znalazłem taka z szyldami strona, że pochodzenie tego szyldu to jest około tysiąc dziewięćset trzydziesty rok i cena takiego w bardzo dobrym stanie dwieście czterdzieści euro, spójrzcie. Więc uważam, fajny zakup. dwadzieścia pięć euro to jest około stu złotych. Przechodzimy do kolejnego zakupu. Następnie mamy tutaj ramki. dziewiętnasty wiek, przypuszczam, że to jest początek dwudziestego wieku. Spójrzcie, piękne. Piękne są te zdobienia. Tutaj jest akurat z jakimś zdjęciem dziecka. Wykonane z mosiądzu, z wypukłym szkłem. sześć euro za sztukę. pięć ramek kupiłem, tutaj widzicie cztery, a y, piąta jest, y, spójrzcie, to jest ramka. Ona jest nie dość, że jest bardzo głęboka, to jeszcze jest, przepraszam za wyrażenie, cholernie ciężka. Naprawdę kawał, kawał mosiądzu. Spójrzcie na te zdobienia. No cudo. Naprawdę. Również szkło wypukłe, nie wiem, czy tu będzie to widać. Przepiękne. sześć euro za sztukę. I to jest dosyć spory format, bo mm, już wam powiem, te ramki są dwadzieścia cztery na, na dziewiętnaście centymetrów. Następnie tutaj żona sobie kupiła taki, to jest do mm, stojak pod kwiaty, jakieś drzewo egzotyczne. Wstawka tutaj z masy perłowej chyba, albo jest jakaś ceramika. Pięknie rzeźbione. Podstawę kiedyś kupiliśmy gdzieś tutaj na giełdzie u nas na miejscu, a brakowało nam właśnie tutaj góry. Cena zakupu dwa euro. Więc fajnie, że się dopasowało. Kolejny przedmiot, lampeczka, taki żółwik w stylu Tiffany, szklany klosz, piękne szkiełko kolorowe.
I yy, spójrzcie, jak on fajnie wygląda po zaświeceniu. Bardzo ładnie. To dla nas zostaje w domu. Bardzo fajnie świeci. Kolorowo. Na witrynkę postawimy, będzie fajnie wyglądało. Cena zakupu dwadzieścia pięć euro. Więc około stu złotych, a mm, gdzieś tam w internecie sprawdzałem około dwieście złotych, ale po prostu nam się spodobał, tutaj nie patrzyłem, że to na handel, kupiliśmy to dla siebie. Następnie mamy y, fajna, naprawdę stara y, armata wykonana ze stali. Y, jest to, słuchajcie, ręczna robota. Tutaj widoczne są spawy takie, nawet nieoszlifowane. Yy, nie wiem, albo to była jakaś pamiątka z wojska, może ktoś gdzieś służył w jakiejś jednostce artylerii. Hmm. Bardzo ciężkie. Co ciekawe, tutaj się naciąga sprężynę, puszcza się i nie wiem, coś tutaj się wkładało, czy jakieś kulki. Jest to mocna sprężyna, czy nie wiem, plastikowe, czy po prostu może jakieś, no coś w każdym bądź razie służyło to do jakiegoś wystrzeliwania czegoś. Może to jakieś takie typowo hukowe było, jakieś kapiszony. Ale bardzo fajnie widać patynę. Spójrzcie, jakie to stare jest, widać. Bardzo ciężkie, naprawdę. I no, ktoś to ręcznie wykonał. Tutaj widzicie takie spawy jakieś nie, nie do końca oszlifowane. Ciekawe bardzo i, i no lubię takie przedmioty. Już Wam mówię, ile to kosztowało. Muszę na ściągę spojrzeć. piętnaście euro. Tutaj macie taka patera, misa yy, z szkła wielowarstw-, przepraszam, ze szkła wielowarstwowego. Kolor taki zielony, butelkowy wewnątrz. Yy, ręcznie malowane, piękny wzór. Kształt ciekawy. Średnica osiemnaście dziewiętnaście prawie centymetrów.
Bardzo ładne. Cena zakupu to chyba na filmie też było dziesięć euro. Tutaj mamy takie, nie wiem jak to nazwać, ee, ogólnie łopatka do ciasta, wykonana tutaj z mosiądzu, yy, rękojeść yy, ze srebra, próba osiemset. Za to zapłaciłem, a to od Polaka kupiłem pięć euro, więc około dwudziestu pięciu złotych. A te dwie sztuki kupiłem gdzieś u jakichś tam, e, że tak powiem, ciemnoskórych. E, nie wiem, czy to z Dalekiego Wschodu, powiedzmy. E, to jest e, łyżeczka do cukru, również mosiądz, tutaj srebro, jest próba osiemset. To słuchajcie, mam do was pytanie, nie wiem do czego to służyło. Taka łopatka, coś widelczyk. Nie mam pojęcia. I również w srebrze rękojeść. Za te dwa przedmioty zapłaciłem sześć euro. Więc można powiedzieć, że trzy euro za sztukę. A sreberko jest ładne, mosiądz można fajnie wypolerować, będzie ładnie wyglądało. Przechodzimy do kolejnego zakupu. Słuchajcie, coś z biżuterii. Yy, portmonetka taka. Yy, nie jest to srebro, jest to platerek. Tutaj macie sygnaturę pokazaną wewnątrz, jaka jest. Ale nie jest nigdzie zniszczone, w dobrym stanie. Wydaje mi się, tu kamyczki są. Yy, no i ładnie to wygląda. Platerek, taka malutka portmonetka. Kolejny zakup, taki bibelocik malutki, bo zaledwie pięć centymetrów długości, taki scyzoryk. Cena zakupu dwa euro. I słuchajcie, tutaj taka mała, ee, nie wiem jak to nazwać, taka tacka, jakaś paterka malutka, bo średnica, już wam mówię, osiem centymetrów.
Pan to miał w pudełku takim kartonowym, małym, z jakimiś częściami. Jakieś stare zegarki, takie, takie złomy totalne, jakieś tam spinacze do firanek, jakieś tam przedmioty różne, takie chyba garażowe nawet. I taka, taka to właśnie to znalazłem, tą paterkę, wyciągnąłem. No chciałem wziąć lupę, sprawdzić, czy gdzieś punc nie ma, bo nie widziałem na pierwszy rzut oka. No ale tak patrzę, że wygląda to jak srebro. Zapytałem o cenę, pan mi powiedział dwa euro. Wziąłem, odszedłem troszkę dalej na bok, wziąłem lupę. Jest próba osiemset. Tutaj macie e, powiększenie. No i waga trzydzieści osiem e, gramów srebra. Więc po cenie złomu to wychodzi po dwa pięćdziesiąt licząc za gram dziewięćdziesiąt pięć złotych jako złom. A jest ładna paterka za niecałe dziewięć złotych. Fajny strzał, bardzo zadowolony byłem, jestem. Przechodzimy do kolejnego zakupu. Następnie mamy tutaj piękny naszyjnik, taki wisior. Nie jest to złoto, od razu zaznaczę, ale y, fajny łańcuszek. I spójrzcie, mikromozaika, przepiękna. No, żona kupiła dla siebie, cena zakupu dwadzieścia euro. No, ślicznie to wygląda. Lecimy dalej. No i pieprzniczka, solniczka w srebrze dziewięć dwa pięć próba. Tutaj macie y, zdjęcie. Te punce tutaj nie wyglądają wyraźnie. Ja podejrzewałem, że to może nie być srebro, ale po powrocie do domu zeszlifowałem grubą warstwę y, od spodu i od wewnątrz i wyszło naprawdę y, bardzo mocno y, purpurowe na tej cieczy probierczej, także srebro na sto procent. A tutaj widzicie, jak to wygląda. Jakiś lew. Tutaj również. I słuchajcie, pan wiedział, co sprzedaje, wiedział, że to jest srebro. Chciał czterdzieści euro za, za, za parę. Zaproponowałem trzydzieści pięć, powiedział, że nie, trzydzieści osiem. Yy... Nie ważyłem tego, nie wiem, wziąłem tak po prostu w ciemno. Pytałem się, czy to srebro, powiedział, że tak. Yy... Po przyjeździe do domu zważyłem to. Jeden przedmiot ważył yy, dziewięćdziesiąt pięć gram.
drugi dziewięćdziesiąt siedem. Więc razem ważyło to sto dziewięćdziesiąt dwa gramy. Licząc po cenie złomu dwa pięćdziesiąt, czterysta osiemdziesiąt złotych. A ja zapłaciłem trzydzieści osiem euro, to jest około sto siedemdziesiąt złotych. Wychodzi zero przecinek, niecała złotówka za gram. Więc naprawdę yy, troszkę mi to podejrzane się wydało. Zaraz poleciałem do popilniczek. Spiłowałem w dwóch miejscach, wewnątrz i z zewnątrz od spodu, grubą warstwę yy, wierzchniej warstwy. Wziąłem kwas do badania srebra, no i kurde, purpurowe, takie czerwone wyszło zabarwienie, że także próba dziewięć dwa pięć, yy, cena zakupu rewelacyjna, bo mówię, cena złomu to jest prawie pięćset złotych, ja sto siedemdziesiąt złotych zapłaciłem, dwieście gram srebra. A to są jednak wyroby fajne, przydatne, nie, nie złom. Bardzo jestem z tego zadowolony. Lecimy dalej. Teraz zakup najlepszy chyba, z czego najbardziej jestem zadowolony. Drugim zakupem giełdzie, pierwszym to był szyld, tak jak mówiłem, drugim zakupem na giełdzie to było takie etui do zegarka. Cena zakupu siedem euro. Spójrzcie tutaj, jak to fajnie zdobione. Stare pudełeczko naprawdę. Przełom dziewiętnastego dwudziestego wieku. Eee, okucia tutaj mosiężne, bardzo już wytarte, widać, że używane. Spójrzcie, jakie piękne tutaj nóżki mosiężne. Tak jak mówiłem, cena siedem euro. Kupiłem. I później zacząłem szukać do tego zegareczka. I słuchajcie, wyszedł mi taki komplecik. Pudełko, tak jak mówiłem, tutaj jest wytwórca, jubiler. A udało mi się kupić, później dokupić za piętnaście euro. Piękny zegarek damski. I słuchajcie, sprawny. Po dwadzieścia trzydzieści euro wołali za zegarki niesprawne. A tutaj jest zegarek sprawny, nakręcany. Spójrzcie, pięknie tutaj zdobiony. I tutaj macie zdjęcia, próba osiemset, srebrny zegareczek, sprawny. I tu jest prośba, może ktoś mi podpowie po sygnaturkach, tutaj takie zdjęcia lepsze wrzucę, co to jest za producent, coś więcej o tym zegarku, bo się kompletnie nie znam.
Podpowiedzcie, jeżeli coś wiecie na ten temat. Jest jakaś dedykacja, nie wiem, nie wiem co to znaczy, czy jeszcze nie zdążyłem tego po prostu yy, sprawdzić, dowiedzieć się. Także to jest najlepszy mój zakup, uważam, z tego jestem najbardziej zadowolony. Piękne pudełko, zegarek srebrny, sprawny, cena razem, aha, za zegarek piętnaście euro zapłaciłem, za pudełko siedem, więc taki komplecik wyniósł mnie sto złotych. Około stu złotych przeliczając, przeliczając na złotówki. To tyle, na razie trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich serdecznie, życzę udanych zakupów, cześć.